Słuchajcie, nasza sfera gamingowa została zagrożona, ponieważ na horyzoncie pojawiły się najgorsze D I Y gamingowe. Dlatego, by się z nimi uporać, zaprosiłem moją siostrę na nagranie. Cześć.
Elo.
Dlatego z taką pomocą osoby wspaniałej, która komentuje jakże wspaniałe filmy, dzisiaj również zwrócimy uwagę na coś takiego, tylko że w sferze bardziej mojej, czyli gierkowej.
Czyli nie mojej, czy ja nie będę wiedziała kompletnie, o co chodzi?
Aczkolwiek mam nadzieję, że wy będziecie wiedzieć, o co chodzi. Ja żebram osobę często. Zróbmy coś takiego. Pierwszy raz w życiu poproś o łapkę w górę. Nie dasz rady?
Zalajkujcie ten film.
Dobra, w takim razie słuchajcie.
Jak będzie pod tym filmem dziesięć tysięcy lajków
dziesięć tysięcy do końca dnia to robimy drugą część takiego materiału, więc lajkujcie. Ona musiała...
i znowu przyjadę do nich do domu i znowu będę komentować parówki, które leżą wierzchem w kuchni.
Tak. Ej, ale miałeś nie mówić o parówkach. <laughs> Dobra, w takim razie zakładamy słuchawki.
<laughs>
Ja już widzę ten content przed nami. No i piękne jakże intro, bardzo fajne.
Ben ogląda Let's Play o Roblox.
Dobra, okej. Wiesz, co jest najlepsze? Że dają dwóch chłopów, którzy oglądają let's play z, <laughs> z Robloxa. To jest gra, którą oglądają małe dzieci.
Mhm.
I teraz oni oglądają właśnie Robloxa.
Zmniejszają się i zmieniają.
I oni się teraz stali te detekturowi. Ja nie rozumiem ludzi, którzy oglądają gry w internecie.
Ej, ale... Bo... A, dzięki.
A teraz zapraszamy na dokument o nieznanym życiu creeperów na Minecraft T V.
O, patrz.
Będzie robił ten web, tak?
Kwadratowy arkusz grubej tektury.
No, no i patrz, i będą robić tak, wymiarowo zrobią kwadrat.
Podziel arkusz na kwadraty.
No ale patrz, no i teraz to naklejają.
Przykryj przedni blok obrazkiem creepera.
Wow. Ej, słuchaj, zrobili, wiesz co oni zrobili?
Sama.
Odkryli, jak zrobić pierdolone pudełko. Przepraszam bardzo na chwilę. Pudełko. Odkryliśmy pudełko.
Teraz wsadź w to głowę.
Ej, w ogóle nie? Patrz, wiesz co jest najlepsze?
Udaje się podejść tak blisko creepera.
Gdy ten chłop jest w ogóle kowbojem.
Ja cierpliwy.
Nie, to, to nie, to, to nie.
Ups, to na to, żeby rozsłyszeć.
To jest najlepsze, że w tym momencie jakiś Ukrainiec zza drzewa mówił na prawo, na prawo, na lewo, na lewo, do przodu, do przodu.
Uciekajmy.
I oni koordynowali pewnie jego ruch, bo on przecież no, nic nie widział, bo no, nie ma na oczy.
No tak.
<laughs> No.
Jezu, kto to robi? W sensie zastanawia mnie, bo te projekty jakby...
Już uzgodniliśmy, Ukraińcy.
Tak, ale nie o to mi chodzi. To to odtwarza, bo je...
Czyli nie tylko jeżdżą Uberem.
To te filmy potem odtwarza, bo jednak po to jest do it yourself, żebyś ty to zrobił yourself.
Mhm.
Oni pokazują, jak zrobić taki kartonowy łeb i jakby zastanawiam mnie, kto to odtworzył.
Mhm. Kto to robi? Jedyne co chcę zrobić by myself po tych filmach to, to kill myself.
Kill myself. O, aż wyrwał dziewczynę na jakąś suszarkę.
Bukiet dla niej? Masz to! Bycie bohaterem jest niesamowite.
Wyrwał. Uuu. Ale koks. Dobra.
Oto epicka
Mamy łuk.
Czyli jednak gracze mają dziewczyny
walka dobra ze złem.
No,
czasami.
Nie zawiedź mnie, strzało.
czasami mają, no. O, łuk, dobra.
Odrysuj zarys wielkiego łuku z Dota dwa na grubej tekturze.
Nauczymy się, jak robić łuk. Dobra, pstrykamy palcem.
I ja już teraz tak wyobraź sobie, że sześcioletnie dziecko
Wytnij i wygładź krawędzie papierem ściernym.
Rysuję tak.
rysuje tą formę i wycina to nożykiem.
Sklej dwa identyczne kawałki.
A później mówią, że to dzieci się zabijają. A to nieprawda jest. Robią łuki od troom troom i...
Grową strzałę. Pomaluj.
<laughs> D I Y są spoko, dopóki e, nie zagrażają życiu.
Mają rozum i godność człowieka.
Masz ty rozum i godność człowieka.
<laughs>
Żyjemy w społeczeństwie, to jest przykre bardzo. Teraz zobaczysz najbardziej niepotrzebne rzeczy na świecie. W sensie...
Antystresowy kontroler. Zobacz nasze nowe wideo, by nauczyć się fajnych lifehacków dla każdego, kto lubi grać.
Lubisz grać? Po tym odcinku z nie lubisz.
Nie. <laughs>
<laughs> Nawet jeśli nie lubisz i tak.
O.
Stevie zaprasza rudowłosą na zagranie meczu. Jesteś pewna, że nie chcesz zagrać?
O.
Wcale, a wcale.
Patrz.
Rudowłosa pamięta, co wydarzyło się ostatnim razem, gdy grała przeciwko niemu. Stevie gra w strzelankę i nagle jego guzik biegnięcia naprzód zacina się.
Patrz.
Tragiczny moment. Wymieszaj klej Elmer z akrylową farbą.
I będziesz to klejem robił. O, świrusy.
Bo, czekaj.
Dodaj boraks.
W lewo, okej. Boraks, co to jest boraks?
To jest ten taki aktywator do slime'ów.
Wymieszaj slajma.
O Jezu.
Już jestem w temacie, wiesz?
Twardą łyżeczkę roztworu sody oczyszczonej.
O mój Boże.
Wyjmij kilka klawiszy z klawiatury.
Aha, ja myślałam, że oni będą klawiaturę kleić tym gównem.
Nalej slajma do środka i włóż klawisze na miejsce.
O, świry.
Ten zacięty klawisz zmienił na moment Stevie'ego w Hulka.
O, świry.
Ojeju.
Klawiatura tego nie przeżyła, ale przynajmniej zniszczenie ujawniło powód usterki. Rudowłosa włożyła różowego slajma pod klawisze. Co za paskudny
W
Ale oni są
kawał.
sensie, ej, osiem trików, które powinien znać każdy gamer.
destrukcyjni.
Robienie slajma i dawanie komuś do klawiatury.
<laughs>
Gdzie tu jest logika? Prze- przepraszam bardzo.
Jeśli nie odpuścisz, stracisz życie.
Patrz.
Stevie obiecuje bardziej się kontrolować.
O Jezu.
Jest gotowy na stres.
Dobrze. W takim razie
Cóż, zobaczymy.
Stevie, nie myślałeś o jakimś
jest
Stevie chce spersonalizować swoją
terapeucie?
albo tabletkach, albo...
konsolę. Załóżmy na nią obudowę.
Tym i tym?
Dobrze, więc mamy PlayStation.
I będziemy je pakować w karton.
Wow, ale koks. To na pewno jest trik, który...
Wytnij paski dla boków względem wysokości
Każdy powinien zrobić.
I który pozwoli mi...
z dodatkiem po obu stronach.
Wiesz co, próbuję coś wymyślić, co mi to pozwoli zrobić, ale...
Z jednej strony zrób otwór na kable.
No, żeby było ładniejsze.
Sklej pudełko, dodaj logo PlayStation.
O, ale...
Ale to logo tam już jest, zanim je zakry- zakryjesz.
Konsola wygląda świetnie w obudowie. Teraz, kiedy ją zaktualizowaliśmy, możemy zacząć grę.
Ała, aż skurczu
Pa...
Łap za pada i zaczynajmy.
dostałam w szyi.
O Jezu, serio?
A, takie to jest gówniane. <laughs> Popatrz.
Zostałeś skurcz.
To jest taki śmieszny ból, że się śmieję.
Złóż pada razem.
Ja widziałem tego lifehacka na kanale mojego przyjaciela już.
Użyj szablonu do wycięcia obudowy pada z elastycznego materiału.
I... I to jest przydatne bardzo.
Dodaj naddatek na szew.
Patrz.
Zszyj obudowę na lewej stronie.
To będzie pluszowy pad.
Tak, wyobraź sobie teraz. Jaki jest target tego kanału?
Sześciolatkowie.
Widziałeś kiedyś sześciolatka z igłą? Poza wstrzykiwaniem sobie jakiegoś koksu dożylnie? W sensie, ja tak też nie widziałem.
Gówniarz podbiega, mamo, weź mi tutaj pada z szyi.
Głównie, bo, bąbelek. Bo będę się denerwował podczas grania w Abort Night. For, Fortnite.
Miękki pad Stevie'ego zniesie wszystkie humory właściciela. Stevie jest tak
Jezus Maria, w
I jakby to jest
wściekły, że
ogóle...
tak słabo zrobione, że zobacz, już to mu się rozwala w rękach na tym
ściska gadżet. Ale jego efekt
No. Ej,
filmie.
odstresowujący jest silny.
patrz! Ej, co, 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 co? Trzy, dwa, tu! Teraz patrz na ten le lewą gałkę.
Gadżet.
No już.
R I P!
Ale...
W tym momencie jest R I P.
No. Zdechło.
Zdechła!
Rudowłosa gra w hack and slasha i ciągle przegrywa. Kolejna przegrana.
Teraz ona.
Cała złość
I w ogóle te dźwięki.
Bo to jest takie coś, że wiesz, ta choroba dotyka
rudowłosej doprowadza ją do krzyku.
No.
każdego, kto
Tak.
A jej krzyk brzmi w
weźmie do ręki pada.
Dokładnie.
ultradźwiękach.
I wiesz, co jest najlepsze?
Potrzebujemy przyrządu wyciszającego i to szybko.
Zamknij mordę po prostu.
Odrysuj papierową torbę na...
Zam zamknij.
Po prostu krzycz tutaj.
No patrz, drze się. Krzycz.
Ale to nic nie pomoże.
Dbaj o bębenki przyjaciół.
Krzycz do wora. No patrz, no bo krzyczy, bo wiesz, fale dźwiękowe przecież idą tutaj, a one nie rozchodzą się wszędzie i, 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 i w ogóle.
Rudowłosa krzyczy tak długo, jak potrzebuje.
Też nie znam się na anatomii człowieka, wiem jedynie, gdzie jest ha, penis.
I głodna. Przekąski przeszkadzają graczowi pierwszemu. Stevie wykorzystuje głód jej przyjaciółki i wygrywa rundę. Stevie ma lifehacka dla głodnych gamerów. Stojak na przekąski.
Jak dla konia.
Ale no właśnie, jakby ja uważam, że picie wody jest dla zwierząt.
Podziel go na części. Natnij krawędzie nożem.
No właśnie. Ja pochodzę z gór, naprawdę.
Kółka na folię, przyklej tekturowe i folika razem.
Ja jestem prawie zakopiańskim góralem i naprawdę od dziecka widziałem, że konie mają coś takiego przy twarzy.
Dwa trapezy z folii. Dodaj je, natnij rogi i włóż krawędzie do środka.
Wow. Wow, no. Nacinamy rogi, żeby było estetycznie.
Tak.
Tak naprawdę to nie.
Dodaj logo Supermana zrobione z filcu.
<laughs> Okej. Ej, w ogóle logo Supermana. Jak to się ma do gamingu? W sensie Superman są, ale to tak samo jak są gry z...
A nie ma jakiejś gry z Supermanem?
No nawet, nawet jest gra o sraniu!
Z Harrym Potterem też są, co nie? A wiem, słyszałam o niej akurat.
Naprawdę! O, nie wiem, o wszystkim jest gra. Klocuch często na przykład wspominał o wspaniałych grach na swoim kanale.
Na przykład tam, gdzie to oglądałam, co on robił najlepsze sikanie, tak.
Gry, gry o siuraniu.
Normalną, wiadomą rzeczą jest, że każdy chłop siura.
Słuchaj, miałem kiedyś taką swoją ściankę gamingową, co nie? I tam, poza moimi rzeczami z, z, z gamingiem, była przypinka z papieżem. I to właśnie to, to logo Supermana jest takim papieżem w tym odcinku. <laughs> Totalnie nie pasuje.
Nogi rudowłosej są obolałe od długich godzin bez ruchu, grając w wyścigówkę. Użyj specjalnego gamerskiego masażera.
Oni żyją na pewno w alternatywnej rzeczywistości.
Inny wymiar trochę.
Sklej klejem na do.
Jak my w Polsce mamy Białystok, to oni na Ukrainie mają
Zrób dwa otwory w pudełkach.
Trum, trum.
Trum Trum.
Ale źle... O, oni musieli zrobić z pięćdziesiąt
Przyklej
O Jezu.
warstw, żeby to tak wyglądało.
plastikową tubę do otworu.
No, nie robi się na takim pudełku, bo to widać wszystko.
Włóż w nią makaron pływacki i zabezpiecz drugim pudełkiem.
Zabe...
Rudowłosa nie rozumie.
Zabezpiecz.
Tak, ale to chodzi o to, żeby to się ruszało.
Zabezpiecz. O, koks, co nie? To ci wymasuje nogi. Gąbki, których nie czujesz. Rozumiesz?
Jakby widzisz o tym, że to się już łamie pod jej ciężarem, co nie?
Zabezpiecz. Chodziłaś kiedyś do szkoły?
Nie, jestem nieukiem.
Ja też nie, ja też nie. O!
Długopis kilof, organizer z marker creeper, mapa w notesie, Chuck Jack w piórniku.
Ale koks! Ale koks! Mapa w notesie do Fortnite'a, bo...
Ale to nie lepiej jakby mieć mapę świata na przykład w szkole
Nie, słuchaj, mapa, słuchaj, bierzesz mapę Fortnite'a do, do klasy i mówisz, chłopaki, tutaj dropimy.
i palcem się udajesz, że grasz.
Są takie schizy. Ostatnio moja dziewczyna powiedziała mi, podczas sp- spania mówiłem o, o tym, że wychodzę z busa w Fortnite. To byłbym ja, gdybym chodził do szkoły jeszcze.
Chłopcy włączyli tryb tańca zamiast nauki.
No.
Nie reagują na uwagi nauczycielki.
Bardzo ma ładny makijaż, bardzo mi się podoba.
Pani Maria to prawdziwa wojowniczka.
No i ta kropa specjalnie.
Ja kiedyś ją omawiałam.
Zdyscyplinuje ich szybko swoim nowym kilofem. Nauczycielka każe pokazać jej ich skończone
O, Stevie.
No, Stevie
zadanie.
Kurde.
Stevie już skończył.
chyba siedzi w jednej klasie od siedmiu lat.
Zrobił miniaturowy piankowy kilof z Fortnite'a.
<laughs> Powtarza.
No, tak nie dziwię się, zupełnie się nie dziwię.
Zamontuj czarną pianką lodowcem piankę.
Nie, to jest woda.
I patrz, i zrobią marshmallow z nasz... To on muzykę robi, bo on nawet w Fortnite był.
Wyrysuj charakterystyczny. Wytnij białe kółko na szczycie. Nałóż piankę na długopis.
O, patrz. Ja nie mogę.
No dalej, Stevie. Pokaż nam swój kilo. To prawdziwy Mashi Smasher.
<clears throat> O.
Złóż dwa plastikowe koraliki razem.
Ej, ale to może być okej nawet.
To nie jest jakieś najgorsze, no to prawda, ale trzeba poświęcić siedem godzin, żeby to zrobić.
Klejem na gorąco formę akrylową.
No, bo to piksele musisz malować tak jakby.
Zrób dziurę kilofa, pokaż z koralików.
O Jezu, ale wykonanie spieprzyli już. I oni naprawdę teraz będą robić, e, jak zrobić zeszyt?
Paski odpowiedniego rozmiaru i pokryj rzepem cały zeszyt z jednej
Jak zrobić zeszyt?
W sensie,
strony.
To jest bardzo popularna fraza do
jak... Z...
Potnij drugą stronę rzepu w kwadraty.
wpisania na YouTubie, w sensie D I Y zeszyt.
Zrób obrazki Minecraftowej postaci za pomocą kwadratu.
Ej, i, i takie
Na przykład
Słabe.
Pomysł dobry, ale wykonanie...
nawet może spędzić przy tym całą lekcję.
No, jak zawsze.
Jak zawsze.
Czy przynieś jakiś tam
O, ale
Na mojej
materiał
koks.
koszulce trop, baba jestem, a nie chłop.
kolorowy. Weź notes i szablon logo Fortnite.
No, trochę tam. O nie, o
Przyłóż
Będzie to, wycinał to
nie.
maluj pianę.
siedem godzin.
Masz Fortnite'a, co nie?
A w środku też skrywa mapę. Można łatwo zaplanować lądowanie.
Masz okładkę Fort...
A poczekaj.
Można planować lądowanie!
<laughs>
Po cholerę! Ci lądowanie w szkole! Nie wiem, ja żyję w jakimś innym uniwersum.
Poczekaj, bo ja też chcę eksperyment.
Czemu Stevie przygląda się tak uważnie?
O.
On i lama
O Jezu, nie.
Wreszcie zaczął uważać na lekcji.
Znaczy, nie, ja...
Stevie chce ją udomowić. Co za uparte stworzenie.
Co za uparte stworzenie!
Oddaj butelkę z piankoliny.
Jak stworzenie z plasteliny może być takie uparte?
Ulep głowę lamy.
O mój Boże!
<laughs> Przestań się ze mną kłócić.
Zrób nos drutem, białe zęby.
No i co się srasz znowu do mnie?
Dodaj paski piankoliny i uprząż.
<laughs>
Sklej glut klejem na
O Jezu.
Dziecko w życiu by ci czegoś takiego nie ulepiło, no nie ma opcji.
gorąco, by zrobić podstawę.
No nie no.
Napnij piętki ołówek.
Ja bym tego nie ulepiła po roku zajęć z rzeźby.
Wyjmij wkład.
Wow.
Lama może przechowywać różne rzeczy w środku.
O mój Boże, w sensie...
Jak uroczo.
Jakby tą
Pierwszy
Bardzo uroczo, bardzo
szyję jeszcze zakryli, bardzo...
dookoła lamy.
uroczo, kiedy wkładasz swoje długopisy w ciało lamy.
On wie, gdzie ją znaleźć.
No.
Ben szuka czegoś do pokonania kolegi.
To jest mega urocze.
Wcale nie jest to zwyrolskie.
Minecraft też ma. Nagle słyszy dziwny dźwięk.
Dobra. O, uwaga.
To creeper syczy groźnie.
Creeper pewnie.
O nie, on zaraz eksploduje.
Wiedziałem! Wiedziałem! O nie, on zaraz eksploduje.
Ben dostaje to.
I on naprawdę będzie wybuchał?
Narysuj kwadraty o boku trzech centymetrów na brokatowym samoprzylepnym
Mam nadzieję, że tak.
Dobrze, że te...
arkuszu gumy piankowej.
Dobra, to musi wybuchać. Jakby, wydaje mi się, że skoro robi D I Y-a...
Wytnij je. Zrób kwadraty różnych kolorów.
Jezus, oni to wycinali dziesięć lat!
Pokryj nimi markera.
Przecież tego się...
Zrób wzór o wyglądzie creepera.
Zobacz, oni to pensetą. Dziecko ma to zrobić!
Na bokach dodaj kwadraty nieco dalej od siebie, jak gdyby rozpadały się.
No przecież to są jakieś jaja. Ja bym poddałabym się po czterech. No i nie wybucha.
Czekamy na werdykt pani Marii.
Co za shit.
Czekamy na werdykt, panem...
Kilof Sprawiedliwości wskazuje na Stevie'ego.
Ha...
Słodka lama organizer wygrywa tę rundę.
O.
Fortnite remisuje.
Widziałaś ten, widziałaś ten nowy taniec? O.
Czuję takie ciarki żenady, wiesz?
Postaci z Minecrafta. Co?
<laughs> Czasami.
No to jest koks przecież. Lil Olek fajnie tańczył te tańce.
Ma model trzy D Steve'a.
To jest Olek.
Dałeś lajka.
Jak to nie dać lajka? Dobra, ja już mam dość, yy, ty chyba też. Więc słuchajcie, moi drodzy, to by było na tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę, za obejrzenie. Tutaj po lewej macie kanał Prostracji, więc koniecznie wbijajcie, subskrybujcie yy, i macie też jej odcineczek tutaj, który obejrzcie teraz, już po, po tym.
Obejrzyjcie.
Ob, ob, u mnie się mówi obejście. O, obejrzyjcie jej odcinek, subskrybujcie mój kanał też i tyle. Łapę w górę, sub, elo, Benz.
Dziękuję za zaproszenie, misiaczki.
Zaproszenie się mówi.
Powiedziałam.
Nie.
Weź.
<laughs>